Siemanko moi mili, ja jestem Sebon, witam Was w kolejnym filmie Hot Wheelsowym. Dzisiaj tematyka oczywiście dalej kolekcjonowania Hot Wheelsów, z tym, że dziś nie pojawią się autka Hot Wheelsowe, a coś innego. Zaraz Wam to wszystko pokażę, natomiast jeszcze long story short na samym początku. Jak wiecie, ostatnio wyprzedawałem troszeczkę mojej kolekcji Hot Wheelsów, przez co bardzo dużo siedziałem na Vinted. No i szukałem również modeli dla siebie i przez przypadek udało mi się znaleźć naprawdę bardzo ciekawą ofertę, gdzie udało mi się kupić aż 14 modeli, ale jakich, to już Wam pokazuję. No i proszę bardzo. Oto modele ze świata Gwiezdnych Wojen, wykonane oczywiście przez markę Mattel pod brandem Hot Wheels. Także coś, co każdy fan Gwiezdnych Wojen oraz kolekcjoner Hot Wheelsów powinien mieć. Ja oczywiście te modele miałem na swojej liście życzeń, z tym, że plan był taki, że będę kupował je oczywiście pojedynczo. Natomiast jako że znalazłem tą ciekawą ofertę, to udało mi się kupić ich 14 w naprawdę dobrej cenie, więc nie mogłem przepuścić takiej okazji. Tutaj niestety do jednego nie przyszła mi podstawka, ale to nic, trudno się mówi. Myślę, że i tak jeszcze będę kupował kilka sztuk, ponieważ tutaj naprawdę kilka bardzo ciekawych modeli jest. Natomiast jeszcze brakuje kilku tych, które chciałbym mieć w swojej kolekcji, jeśli chodzi o tematykę Star Wars. Aby ten film był ciekawszy, to oczywiście opowiem Wam kilka ciekawostek odnośnie kilku z tych modeli. Jakimś super, super znawcą czy historykiem Gwiezdnych Wojen nie jestem. Oczywiście bardzo lubię tą tematykę. Oglądałem wszystkie filmy, jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny, seriale, czy to zwykłe, czy animowane typu Wojny Klonów. Natomiast jeśli chodzi o takie totalne szczegóły, jak właśnie pojazdy czy statki kosmiczne z Gwiezdnych Wojen, to tak jak mówię, specem nie jestem. Natomiast co do kilku, na pewno mogę Wam powiedzieć kilka fajnych informacji, czy jakichś tam easter eggów, bądź ciekawostek. Nazwijcie to jak chcecie. Zaczynamy. Zanim jeszcze zacznę opowiadać konkretnie o danym modelu, o danej figurce, co ona przedstawia i jaki to jest rodzaj statku, to zacznijmy sobie od tego, że oczywiście są to Hot Wheelsy. No jako że są to zabaweczki, to widzę, że Mattel wpadł tutaj na naprawdę ciekawą opcję, jeśli chodzi o zabawę tymi figurkami. I mamy tutaj takie podstawki, które oczywiście są podstawkami, natomiast można się również nimi bawić. No i <laughs> wygląda to w ten sposób, że wkładamy sobie tutaj palec i to jest taka podstawka, można powiedzieć, i tak naprawdę możemy latać sobie tymi stateczkami, bawić się. Także bardzo fajny pomysł, jeśli chodzi o taką zabawę dla dzieciaków, czy oczywiście dorosłych, jeżeli ktoś lubi takie zabawy. Nie oceniam oczywiście, natomiast pomysł bardzo fajny, no bo jak wiecie, Hot Wheelsy, czyli zwykłe samochodziki, z reguły przeznaczone są na tory Hot Wheels. Oczywiście mówię tutaj o mainline'ach, bo jakieś RLC czy premiumy, no one nie za bardzo nadają się na tory Hot Wheels, więc przy powstaniu takich figurek takie rozwiązanie, jeśli chodzi o zabawki, jest naprawdę moim zdaniem dosyć ciekawe, bo na pewno urozmaica to zabawę oraz zdecydowanie poprawia wyobraźnię u dzieciaków, więc z mojej perspektywy jest to naprawdę ciekawy pomysł, ciekawie wykonany. No dajcie znać, co Wy o tym sądzicie, a teraz przechodzimy już do omówienia kilku po prostu figureczek. Zaczniemy sobie chyba od tego żółciutkiego, który wyróżnia się tutaj najbardziej. Jest to statek z planety Naboo i jest to N1 Starfighter. Możecie go kojarzyć z pierwszej części Gwiezdnych Wojen, jakby z pierwszej trylogii, czyli z Mrocznego Widma, gdzie podczas bitwy na Naboo młody Anakin Skywalker wsiadł do tego stateczku i zniszczył jednego, o ile dobrze pamiętam, z Gwiezdnych Niszczycieli. Także bardzo fajny model. Tutaj również z bliska spróbuję Wam to dobrze pokazać. Jest jeszcze ukryty R2-D2, także jeden z robotów, którego oczywiście możecie dobrze znać, nawet jeśli nie interesujecie się czy nie oglądaliście Gwiezdnych Wojen, to wydaje mi się, że ten robocik jest znany większości osób. Naprawdę cieszę się ogólnie tym zakupem, ponieważ trafiło się tutaj kilka bardzo ciekawych, wręcz najciekawszych modeli. Przejdziemy sobie teraz do kolejnego. Tutaj mamy statek Boba Fetta. Oczywiście jeśli ktoś oglądał Gwiezdne Wojny, czy na przykład serial Mandalorian, no to ten stateczek zdecydowanie powinien być Wam znany. Dalej przejdziemy sobie do jednego z najpopularniejszych statków, a w zasadzie myśliwiec X-Wing. Swoją drogą taka ciekawostka w zasadzie o mnie. Mam takiego X-Winga wytatuowanego, wtopionego w część rękawa, który kiedyś zacząłem. Także moje tatuaże również są nawiązaniami właśnie do Star Warsów, więc X-Wing jest zdecydowanie tym modelem, który oczywiście chciałem mieć. No i się udało. Mamy tutaj aż 3 X-Wingi. Tu mamy jednego, tu mamy drugiego oraz trzeciego czarnego. Dalej mamy Y-Winga czy Y-Winga, zależy jak to nazwać, czy po polsku, czy po angielsku. Y-Wing, wydaje mi się, że dobrze to wymawiam. Też dosyć charakterystyczny statek. Dalej mamy oczywiście TIE Fightera, takiego oraz drugiego TIE Fightera czarnego. Mamy tutaj na przykład również statek myśliwiec w zasadzie Obi-Wana Kenobi. Super sprawa, tu też znajduje się R2-D2, tylko już nie jest w takim malowaniu jak w tym przypadku, tylko jest po prostu cały szary.
No i chyba najbardziej znany, jeśli chodzi o statki, czyli Sokół Millennium. Zdecydowanie najbardziej popularny statek, jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny. No i wcale się nie dziwię, jest to zdecydowanie ikona myśliwców, statków z Gwiezdnych Wojen. Także jeżeli ktoś naprawdę się nie interesuje tym tematem, to wydaje mi się, że i tak powinien znać Sokoła Millennium, ponieważ on zdecydowanie w popkulturze zapisał się w bardzo szerokim stopniu. No i tak naprawdę o większości tych modeli mógłbym opowiadać właśnie takie ciekawostki, jeśli chodzi o ich udział w filmach czy serialach. Natomiast nie wiem, czy wszystkich to interesuje. W komentarzach możecie dać znać, czy jesteście fanami Gwiezdnych Wojen i czy chcielibyście mieć oczywiście w swojej kolekcji te modele, bądź może je macie. Z mojej perspektywy jako kolekcjoner Hot Wheels, no zdecydowanie cieszę się bardzo, że udało mi się je dorwać. No i mam na nie oczywiście już plan, że one na 100% będą w jakiejś gablotce bądź na jakiejś fajnej półeczce wystawione i będą się fajnie prezentować. Oczywiście nie są to wszystkie modele, które chciałbym z tej serii mieć, natomiast była to naprawdę atrakcyjna oferta, więc żal było z niej nie skorzystać. Na koniec dajcie znać oczywiście, co sądzicie o moim zakupie. Wyraźcie swoją opinię co do takich filmów, ponieważ jak wiecie, Hot Wheelsy to nie tylko autka, ale również inne modele, takie właśnie jak te z Gwiezdnych Wojen. Mam nadzieję, że ten film Was zaciekawił, zainteresował. No i co, żeby nie przegapić kolejnych filmów, to oczywiście zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę i zapraszam Was na kolejne filmy, które pojawią się niebawem. Możecie też odwiedzić mojego Instagrama, żeby wiedzieć, co na co dzień dzieje się u mnie, oraz na mojego TikToka, gdzie pojawiają się dodatkowe materiały oraz live'y Hot Wheelsowe. Także serdecznie Was tam zapraszam. No i co? Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru. Trzymajcie się. Cześć!